Do samochodu.
Me ponen un polerón en la, en la cabeza para que no pueda ver, para que no pueda ver hacia dónde me llevan.
Wsadzili mi worek na głowę, żebym nie widział, gdzie jedziemy.
Eh, podían pegarme libremente.
Nie mogłem się bronić.
¿Y te pegaron?
Como sí, me, me golpeaban y me, me hacían preguntas.
Bili cię? Tak. Chcieli wiedzieć, jak się nazywam, gdzie mieszkam i kto był ze mną na wiecu.
¿Quién era yo? El lugar donde vivo, con quienes vine a la, a la marcha.
Allende, zniweczone idee.
La historia es nuestra y la hacen los pueblos.
czterdzieści lat temu rząd Salvadora Allende zostaje obalony w wyniku zamachu stanu. Za puczem stoją Stany Zjednoczone, C I A i wojsko. Pierwsza pokojowa rewolucja socjalistyczna doczekała się krwawego końca. Allende z garstką ochroniarzy stawiają opór. Pałac prezydencki zostaje zbombardowany. Chilijskiej demokracji broni trzydzieści osób uzbrojonych w karabiny maszynowe. Z radia płynie ciepły głos Salvadora Allende.
Colocado en un tránsito histórico, pagaré con mi vida la lealtad del pueblo.
W tym historycznym momencie wolę zginąć, niż zdradzić mój naród.
Y les digo que tengo la certeza que la semilla que entregáramos a la conciencia digna de miles y miles de chilenos no podrá ser cegada definitivamente.
Jestem pewien, że myśl, którą zaszczepiliśmy w dumnych umysłach tysięcy Chilijczyków, nie da się łatwo wykorzenić. Po trzynastu godzinach lotu zbliżam się do Santiago. Znów jestem w Chile, kraju, w którym spędziłem kilka lat. Jestem ciekaw, co zostało z politycznej wizji Salvadora Allende i jego marzeń o sprawiedliwości społecznej. Prezydent nie poznałby dziś swojego kraju. Po rządach socjaldemokracji w Chile nastały czasy dyktatury wojskowej i wolnego rynku. Przyczółek lewicy przekształcił się w ojczyznę ultraliberalnych konserwatystów. Przejeżdżam przez Sanhattan. Nazwa jest skrótem od słów Santiago i Manhattan. Widać triumf gospodarki rynkowej. Tuż obok tętni życiem inne Chile, kultywujące pamięć o Salvadorze Allende.
Centrum miasta. Ulica Alameda, główna arteria stolicy. W kioskach wolna prasa. Dyktatura Augusta Pinocheta skończyła się dwadzieścia trzy lata temu. Choć nastały czasy demokracji, wojsko wciąż pełni straż przed pałacem prezydenckim La Moneda. Dziś, jak w każdą środę, odbywa się uroczysta zmiana warty. Trafiam na początek tego cotygodniowego wydarzenia. Nieopodal pałacu na ulicy Morande spotykam dwoje przyjaciół, dzięki którym napisałem książkę o Salvadorze Allende.
Hola, tanto tiempo.
To Patricia Espejo, była sekretarka prezydenta, oraz Pedro Mata, adwokat i obrońca praw człowieka.
Bien, muy bien.
Gusto de encontrarte.
Miło cię widzieć, co słychać?
¿Cómo estás tú?
Minęło tyle lat.
Así es.
Idziemy do La Monedy?
Vamos a la moneda.
Vamos a la moneda.
Kierujemy się do głównego wejścia Pałacu Prezydenckiego. Na pierwszym piętrze znajduje się pokój, w którym Allende popełnił samobójstwo. Od trzech miesięcy bezskutecznie staram się o zgodę na sfilmowanie tego pomieszczenia. Tym razem proszę o pomoc Patricię i Pedra.
Creo que no se puede.
Visita.
Perdón, ¿le puedo hacer una consulta?
Zakaz wstępu jest bezterminowy?
¿Esto es permanente, que no se puede entrar al interior?
To skomplikowane.
¿Y los ciudadanos chilenos no tienen
A obywatele Chile? Mogą zwiedzać z przewodnikiem.
visitas coordenadas? Ya. Y al segundo piso, esas son también, tampoco se puede.
Pierwsze piętro także? Tam nie wolno wchodzić. Nie mogę zobaczyć miejsca, które dla wielu ma znaczenie historyczne.
Con los chilenos.
Paradoksalnie w sąsiedztwie pałacu wznosi się pomnik Salvadora Allende. Prezydent wciąż nie doczekał się godnego upamiętnienia. W Chile ścierają się dwie wizje historii, przeciwników i zwolenników byłego przywódcy.
Es aquí que el presidente Allende murió,
Tam się zastrzelił?
Sí, eh,
entonces, ¿nos puede mostrar?
To jego gabinet.
el lugar es la cuarta ventana, si miran en la esquina.
Czwarte okno na pierwszym piętrze. Popełnił samobójstwo, ponieważ nie chciał się oddać w ręce żołnierzy.
Ese es el salón Toesca, donde el presidente decide quitarse la vida antes de entregarse a Los militares.
Eh, ¿Por qué piensas que no se puede acceder al lugar donde murió el presidente Allende?
Dlaczego nie wolno tam wejść?
Este el salón se hizo durante la presidencia de la presidenta Bachelet y fue abierto al público con ciertas restricciones, obviamente, porque no todo el día se puede entrar.
W czasie urzędowania lewicowej prezydent Michelle Bachelet gabinet został odnowiony i otwarty dla zwiedzających. Oczywiście nie we wszystkie dni.
Pero yo creo que durante este gobierno ha sido absolutamente increíble que no se pueda visitar un lugar histórico.
Obecny rząd zakazuje wstępu do tego historycznego miejsca.
Vengo a La Moneda en visitas autorizadas por el Palacio y traigo aquí a estudiantes universitarios, principalmente de nacionalidad estadounidense.
Często bywam w pałacu w godzinach otwarcia. Oprowadzam studentów, głównie amerykańskich. W tym roku ani raz nie wpuszczono nas do pokoju, w którym zginął prezydent Allende.
Durante las, las venidas que he hecho este año, sistemáticamente se me ha negado el acceso con el grupo que he traído al lugar de muerte del presidente Allende.
Czyżby konserwatywny rząd Sebastiana Piñery chciał ukryć niewygodne fakty na temat tamtego zamachu stanu?
A tu juicio, eh, ese grupo escolar que vino a entrar en La Moneda, en el Palacio de la Moneda, ¿qué historia le da a esos jóvenes?
Jaką wersję historii poznają uczniowie, którzy teraz zwiedzają pałac? Słyszą zafałszowane dzieje zarówno tego miejsca, jak i Chile.
A esos jóvenes se les da una historia no solamente distorsionada respecto de este edificio, sino que de una parte muy importante de la historia de Chile.
Na pewno nie mają wstępu do gabinetu, w którym zginął prezydent i nikt im nie opowiada, co tu się wydarzyło jedenastego września siedemdziesiątego trzeciego roku.
Estoy cierto que a esos jóvenes no se les lleva al lugar de muerte del presidente Allende, ni se hace mención de lo que sucede aquí el once de septiembre de mil novecientos setenta y tres. Eso no es tan solo ocultar una parte de la historia de Chile, sino que es mucho más grave, es distorsionar la historia de Chile.
To groźniejsze niż ukrywanie faktów. Fałszuje się historię Chile. Kilka metrów dalej, na ulicy Morande, znajdują się tylne drzwi Pałacu Prezydenckiego.
Esa puerta fue cerrada por la dictadura después del golpe de Estado y tras que el cuerpo del presidente Allende fue sacado por este mismo lugar.
Gdy po zamachu stanu wyniesiono przez nie ciało prezydenta Allende, zostały zamknięte na głucho. Te drzwi są symbolem rządów junty, która postanowiła zatrzeć fragment historii Chile.
Por lo tanto, esa puerta es también un símbolo de la intención de la dictadura de borrar parte de la historia de Chile.
Es por esa puerta que salieron los últimos combatientes el once de septiembre.
jedenastego września wyszli tędy ostatni obrońcy pałacu.
Efectivamente, por esta puerta salió el grupo que acompañó al presidente Allende.
Tak, tymi drzwiami wyprowadzono ochroniarzy prezydenta.
Ese grupo fue formado primero y posteriormente obligado a tenderse eh, en el, en el pavimento y se les amenazó con un tanque que iba a pasar por encima de ellos.
Puczyści kazali im położyć się na chodniku twarzą do ziemi. Grozili, że rozjedzie ich czołg. Ciało prezydenta zostało przewiezione sto dwadzieścia kilometrów stąd. Miejscowość Viña del Mar nad Pacyfikiem, to tu pochowano prezydenta Allende.
Construyendo la historia de nuestra legua, vida, arte y obra de un pueblo que tregua, vieja, nueva y emergencia, legua, legua, york, dando su Creencia, creencia, creando es un pueblo que viene recordando que ha pasado. Abuso militar, torturadores.
Na cmentarzu spotykam się z Patricią Espejo, najbliższą współpracowniczką Salvadora Allende, która latami strzegła prezydenckich sekretów.
Estamos en el cementerio de Santa Inés, donde se encuentra el, el lugar donde, escondido, un amanecer triste y doloroso, enterraron a Salvador Allende en la mayor de las secretos posibles, solamente con su ídola, la señora Tencha, su hermana Laura y su primo Eduardo Grove.
To cmentarz Santa Inés. Pewnego smutnego poranka w największej tajemnicy odbył się tu pogrzeb Salvadora Allende. Uczestniczyli w nim żona, Tęcza, siostra Laura i siostrzeniec Eduardo Grove. To ten grób.
Eso era tú.
Esta es la tumba, que es la tumba de la familia Grove, que son parte de su familia.
Tak, spoczywa w nim rodzina prezydenta. Po latach głowie państwa zafundowano bardziej okazały grobowiec.
Que viva nuestro presidente Salvador Allende y que descanse en paz.
Niech żyje prezydent Salvador Allende. Niech spoczywa w pokoju.
cuarenta años después.
To już czterdzieści lat.
Y era lógico que él descubriera su vida, si no, no habría sido consecuente como ser él.
Musiał oddać życie za kraj. Gdyby tego nie zrobił, złamałby słowo.
Yo creo que ese fue el, el acto heroico más grande que pudo haber hecho Allende.
Był to akt najwyższego heroizmu. Co za ironia losu. Polityczna droga prezydenta Allende zaczęła się i zakończyła na tym cmentarzu.
Él hizo un juramento aquí de cumplir con lo que su padre había anhelado, a cumplir con que él tenía que trabajar para la gente con más problemas económicos y querer hacer una revolución democrática en un país que era difícil y donde había una inequidad social tremenda.
W czasie pogrzebu ojca przysiągł sobie, że wcieli w życie jego ideały i poświęci się pracy na rzecz ubogich. Marzyła mu się demokratyczna rewolucja w ówczesnym Chile, gdzie rozwarstwienie społeczne było ogromne. Wszystko zaczęło się w Viña del Mar. Obrona biednych i walka z niesprawiedliwością społeczną były odtąd w centrum uwagi młodego Salvadora. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku w swoim rodzinnym Valparaiso Allende współtworzy chilijską partię socjalistyczną. W wieku dwudziestu siedmiu lat zostaje deputowanym, a rok później ministrem zdrowia z ramienia Frontu Ludowego. W tych burzliwych dla całego kontynentu czasach Allende wybiera drogę demokracji. Wybory zamiast karabinów. W kraju, gdzie czterdzieści procent ludności żyje poniżej progu ubóstwa, Allende proponuje najuboższym podwyżkę płac, bezpłatną edukację, darmowe zakwaterowanie i służbę zdrowia.
Jego strategia? Uzyskać nominację Koalicji Jedności Ludowej. Dzięki poparciu partii lewicowych w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku zostaje wybrany na urząd prezydenta Chile. Aby zrealizować program wyborczy, Allende otacza się młodymi. Wśród nich są Patricia Espejo, Aníbal Palma i Jorge Arrate. U boku prezydenta spędzili tysiąc dni. Jadali w tej restauracji.
Hola, buenas tardes.
Dzień dobry, jak się macie?
¿Cómo están ustedes?
W porządku?
¿Cómo está usted?
Na razie tak.
¿Hasta ahora bien? Patricia? Es un lugar histórico, ¿no?
To miejsce historyczne?
Sí. Ahí venían...
Presidentes de la República. Bueno, aquí tienen además las fotos de todos los, los presidentes de la República, salvo naturalmente el dictador.
Przychodzili tu wszyscy prezydenci, są na zdjęciach, oczywiście z wyjątkiem dyktatora.
¿Subimos?
Muy bien.
W dniu triumfu Salvadora Allende Jorge i Aníbal byli działaczami lewicy. Patricia pracowała w szpitalu.
¿Se acuerda de la noche de la victoria?
Pamięta pani czwartego września siedemdziesiątego roku?
Del cuatro de septiembre.
Y recuerdo que hicimos guardia pensando en que podían haber enfrentamientos.
Owszem, pełniliśmy dyżur, ponieważ w wieczór wyborczy spodziewano się zamieszek.
Estábamos a cargo del hospital, había un grupo importante de médicos y con los nervios más espantosos, escuchando la radio, llamándonos a ver qué pasaba.
Lekarze słuchali radia i dzwonili do znajomych, żeby spytać, jak rozwija się sytuacja. Popłakaliśmy się na wieść o zwycięstwie Salvadora Allende.
Y bueno, el triunfo nos, nos hizo llorar.
Nawet najbardziej gruboskórni ocierali łzy.
Recuerdo que hasta los más fuertes de los médicos se nos cayeron las lágrimas. Fuimos caminando por Providencia hacia la F E C y una cosa impactante fue que había un silencio, porque Providencia correspondía a un barrio de gente pudiente.
Wyszliśmy na ulicę Providencia i udaliśmy się w stronę siedziby Federacji Studenckiej. Pamiętam ciszę. Okolice zamieszkiwała klasa średnia. Okna były zamknięte, światła pogaszone.
Un silencio, todas las ventanas cerradas, no había una sola luz.
Jakby wszyscy umarli.
Era como un país que estaba solo. Y llegamos a la, al lugar de la y ver a Chicho que estaba realmente feliz, no le cabía en su cuerpo la felicidad.
Dotarliśmy do biura federacji. Tam ujrzeliśmy Salvadora Allende promieniejącego szczęściem.
Y yo creo que vio ahí concretarse su idea de tantos años, de querer luchar por una patria mejor, con gente joven.
Wreszcie mógł działać i walczyć o lepszy kraj.
Yo me recuerdo que en ese, en ese momento que se bailaba, se tocaba música, la gente era joven, muy joven y muy alegre con él.
W sztabie wyborczym grała muzyka, ludzie tańczyli. Było pełno wesołej młodzieży.
Cuando yo señalaba esta vinculación,
Allende otaczał się młodymi nie tylko w czasie przemówień z balkonu Federacji Studenckiej.
no se está hecho solo en el discurso del balcón de la Federación de Estudiantes de Chile.
Zwróćmy uwagę na dobór ministrów.
En la historia de Chile había un gabinete con más representación de jóvenes inferiores a los treinta años que durante el gobierno del presidente Allende.
Pierwszy raz w dziejach Chile powołano do rządu tak młode osoby.
Tú me contaste una anécdota increíble.
Kiedyś opowiadałeś niesamowitą anegdotę.
Un día, era un, fue, fue un, era un sábado en la mañana, efectivamente, y como a las nueve el teléfono, mi velador,
Była sobota rano. Około godziny dziewiątej zadzwonił telefon. Odebrałem i słyszę. Jorge?
entonces yo lo levanto y digo, aló,
To był głos prezydenta.
y me doy cuenta que es la voz de, del presidente.
Odpowiedziałem, to ja, proszę pana.
Doctor, le digo, sí.
Chciał ze mną porozmawiać. Prosił, bym natychmiast zjawił się w Pałacu Prezydenckim.
Jorge, me necesito hablar inmediatamente con usted, véngase urgente a tomar.
Odparłem, że trochę mi to zajmie, bo muszę wziąć prysznic.
Eh, muy bien, presidente, me voy para allá. Le dije, me voy a demorar unos minutitos porque tengo que ducharme.
Zdziwił się, że tak młody człowiek jak ja o dziewiątej rano jest jeszcze w łóżku.
Joven, a las nueve treinta de la mañana, un día sábado, todavía en la cama.
Spytał, czy przynajmniej ktoś mi towarzyszy, ale byłem sam.
Sí, sí, presidente, le digo. Y dígame una cosa, me dice,
Skwitował to słowami, nie dość, że leń, to jeszcze nie potrafi sobie nikogo przygruchać.
solo. Le digo, sí, presidente. Mire, me dijo, a más de flojo, es huevón.
Poczucie humoru prezydenta łagodziło codzienny stres. Allende podjął się heroicznej misji. Naród oczekiwał zapowiedzianych reform.
El problema fue que el primer gobierno su programa era muy cumplido.
Przystąpił do realizacji programu i napotkał silny opór ze strony konserwatystów.
Pero la resistencia mayor era que se hizo en serio, que se cumplió en serio.
W Ameryce Południowej panuje opinia, że w czasie kampanii wyborczej składa się puste obietnice.
Antes estábamos todos los señores de y los programas son propaganda de campaña.
¿Qué conciencia tenía, a juicio de usted, el presidente del riesgo que tomaba haciendo ese programa político?
Czy prezydent miał świadomość, ile ryzykuje, wcielając w życie swój program?
Pero lo que él tenía era la voluntad total y absoluta de seguir adelante con su programa.
Prezydent z determinacją realizował swój plan.
Y eso lo, lo hacía creer que iba a haber un conflicto muy fuerte, como lo hubo, y una confrontación muy fuerte con los sectores de derecha, con las agencias de inteligencia de los, de los grandes países capitalistas, eh, y que en eso eh, él arriesgaba su vida.
Zgodnie z przewidywaniami doszło do poważnego starcia z obozem prawicy i agencjami wywiadowczymi krajów kapitalistycznych. Wiedział, że ryzykuje życie.
Eso lo tuvo siempre claro. Eh, incluso lo habrá oído, todos lo oímos alguna, alguna vez, porque lo decían muy a menudo, que a él solo lo iban a sacar de la moneda, eh, con los pies para, para adelante, decía.
Powtarzał często, że z pałacu La Moneda wyjdzie tylko w jeden sposób. Nogami do przodu.
Prorocze słowa. Allende przeszkadzał. Chilijska droga do socjalizmu przesądziła o losie prezydenta. Realizacja wyborczych obietnic była wiodącym projektem rządu Jedności Ludowej. Nad wdrożeniem pakietu reform czuwał Jorge Arrate, członek rządu i absolwent Uniwersytetu Harvarda. Był główną postacią chilijskiej socjaldemokracji. Podjęliście?
Época de lo que ustedes estaban haciendo,
Primero sabíamos que les
Wiedzieliśmy, że wiele państw przygląda się naszym poczynaniom.
llamábamos la atención afuera. Tuvimos visitas muy importantes, como a mí me tocó estar eh, cuando estuvo Fidel Castro y cuando viajó a Chile, una delegación encabezada por François Mitterrand.
Kraje odwiedzały różne osobistości. Fidel Castro, François Mitterrand z delegacją. Byli ciekawi chilijskiej drogi do socjalizmu, na którą wkroczyliśmy pokojowo w wyniku wyborów.
Venían a ver qué era esta vía chilena al socialismo, que era sin armas, que era, era por la vía electoral, pero no solo electoral, también por la vía de la movilización social, pero por una vía pacífica.
Zmobilizowaliśmy całe społeczeństwo bez rozlewu krwi.
de los proyectos del presidente Allende, ¿cuáles fueron lo que molestaron lo más a Estados Unidos y a las grandes empresas transnacionales?
Które działania prezydenta najmniej spodobały się Stanom Zjednoczonym i przedsiębiorstwom z dużym kapitałem zagranicznym?
Sin duda la nacionalización del cobre.
Nacjonalizacja miedzi. Upaństwowienie kopalni miedzi miało zapewnić fundusze na reformy socjalne. Traciły na tym trzy wielkie spółki północnoamerykańskie, które wydobywały chilijski surowiec.
Yo participé directamente del estudio que hicimos.
Jako członek rządu brałem udział w badaniach.
¿Ah?
Próbowaliśmy oszacować, jaki dochód wypracowywały zagraniczne firmy wydobywcze zarówno w Chile, jak i na świecie, w tym w Stanach Zjednoczonych.
Fue el estudio de la tasa de ganancias que obtenían en el conjunto de sus negocios transnacionales. La tasa de ganancias que obtenían en sus explotaciones en su país de, de origen y la tasa de rentabilidad que obtenían en...
Okazało się, że w zależności od miejsca różnica była kolosalna.
La diferencia era sideral. Por, por invertir en Chile tenían tasas de ganancia del cuarenta o cincuenta por ciento al año, mientras tenían minas en Estados Unidos que explotaban con eh, tasas de ganancia inferiores de un solo dígito.
Obliczyliśmy, że w Chile ich roczny zysk wynosił nawet pięćdziesiąt procent, podczas gdy w kopalniach w rodzimej Ameryce zarabiali dziesięć razy mniej. Aby określić wysokość odszkodowań dla firm wydobywczych, rząd Chile przystąpił do ustalenia pułapu zysków sprawiedliwych. Zbyt wysoki mógłby zachęcić spółki do rabunkowej eksploatacji złóż w krajach trzeciego świata. Zbyt niski oznaczałby nierentowność kopalni.
¿Cómo se eligió el tope?
Jaką wartość przyjęto?
Entendía que la fijación de esta tasa establecía de algún modo un precedente para otros países del tercer mundo.
Określając górny pułap zysków, Allende wiedział, że inne kraje rozwijające się mogą pójść jego śladem. Gdyby przyjął próg trzydziestu procent, wbiłby nóż w plecy państwom, które chciały odzyskać kontrolę nad wydobyciem swoich surowców.
Eh, y si él fijaba una tasa que fuera del veinte, del treinta por ciento, eh, realmente era clavarle un cuchillo por la espalda a, a, a esos países que probablemente tenían en perspectiva recuperar Riquezas naturales.
Nie można było tego lekceważyć.
Este era un elemento muy importante. Y el otro elemento significativo es que tenía que ser una tasa.
Limit powinien odzwierciedlać rzeczywiste zyski z kapitału.